Hej, cześć, siemanko, z tej strony Filipos. Dziś będziemy grać yy, w grze dla znajomych, żeby zobaczyć, kto jest lepszy daną postacią. Więc ja już może ten utworzę grę dla znajomych. I Kuba do, do, Kuba do mnie dochodzi i ale przed startem zostawcie łapkę w górę, jak, jak ja otworzę tego Brawl Boxa. trzy, dwa, jeden. No, nic, nic nie wpadło, ale dobra.
Mm,
Yy, Kuba, jaką postacią najpierw zagramy?
Mm, dobra, najpierw. A na czym? Na zadymie?
Na duo.
Duo?
Znaczy solo.
Solo. A jaka mapa?
I, no nie wiem, wybierz. Ty jesteś moim gościem, więc...
Pogoń za skarbem.
Ty jesteś dziś moim gościem, więc mogę wybrać. Więc możesz wybrać.
Obojętnie jaka. No, na przykład yy, skaliste bloki.
Jak? Palis? A, dobra. Skaliste bloki, skaliste bloki.
A postać, postać.
A gadżety, gadżety czy bez?
Gadżety.
Dobra, jaka postać? B?
Postać.
Jackie? Nie wiem, Colt?
Piper.
Piper? Dobra.
Tak.
Ale nie zmieniamy Star Powera, tylko jest pierwszy.
Dobra. Ja już jestem gotowy.
A jaka to jest mapa? Jeszcze muszę zobaczyć. No, to nie za fajna Piper. Chyba najpierw wybijamy wszystkie boty i na końcu ze sobą walczymy. Mamy, musimy mieć tyle samo cubów.
Okej. To ja... Nie, czemu tyle samo klubów?
No bo to będzie fair. Najbardziej fair. Każdy.
Nie, my gramy tak, wiesz.
Tak. Nie, wybijamy boty i każdy będzie miał tyle samo cubów.
Nie, nie tyle samo.
Tak, bo to będzie najsprawiedliwiej. Każdy ma tyle samo cubów.
Bo bum, bum, bum.
O, jakiś Bibi. Jakaś.
Nie, ja jestem to Piper.
Wiem.
Zginąłem.
Zginąłeś. Czyli jakby wygrałem.
Nie no, bo mów, mówiłem, nie wybijamy botów.
O, dobra, też zginąłem. Jak nie wybijamy? No wybijamy.
Nie wybijamy, gra, gramy tak, kto pierwszy zginie.
Dobra. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. No nie wiem. Dobra, widzowie, a, a więc mój brat wybrał nam Gina, mm, który... Ale nie zmieniamy Star Powerów, Kuba, gramy tylko na pierwszym.
No, nie zmieniamy.
No. To ten trochę się nie przyda.
No wiem.
Nawet w ogóle się nie przyda. Na solo.
Tylko gadżet się przyda. Się nawet nie wiem.
O nie, lagi, mam lagi. A w ogóle jaki Gene ma gadżet? A, dobra, już wiem.
Nie wiem. Taki od, który odpycha.
No, pamiętam.
Dobra.
Hmm. Musimy sobie znaleźć jakiegoś typka. Lepiej bota.
Nie, to ty!
Tak. Jak?
Wygrana.
Jak ty to zrobiłeś? Przecież miałeś tak mało życia.
A, bum, bum.
Ja nie mogę.
Jest.
Dobra.
Mm, wyjść już z gierki?
To po... Nie.
Zginąć?
Poczek, to, to robimy przerwę i dopóki...
Włączyć.
Dobra, a więc Kuba mi pozwolił wybrać postać, a więc ja wybieram Penny, bo akurat do niej ostatnio zdobyłem gadżet, znaczy skina, więc jest dobrze.
Dobra, dobra. A wiesz, co, jaki, jaki ma gadżet? Robi gadżet do Penny?
Wiem.
Co?
Coś fajnego.
Bo ja ci powiedziałem do Gina.
Ale ja, nie, nie powiedziałeś, ja po, potem sam sobie przypomniałem.
Powie.
No jak możesz nie wiedzieć?
No nie wiem.
Nie, zaraz Jessie mnie zabije. Nie, nie, ja się nie, nie dam.
Serio?
Zaraz by mnie Jessie zabiła. Uff. Dobra, jakoś się porobiłem, ale... O nie, lagi. Dobra. O, no nie. Jak ty masz trzy cuby?
Sześć. Nie, uciekam.
Porobiłem i, i masz mało życia.
No nie.
Dobrze, wygrałem z nim, więc teraz moja jest wygrana. O nie.
Ile jest? Jest chyba jeden jeden.
O nie, o nie, o nie! Zginąłem, nie.
Kto teraz wybiera?
Nie, jest dwa jeden dla ciebie, niestety. No ty masz pięć tysięcy fragów.
Kto wybiera teraz?
Teraz ty wybieraj sobie.
Dobra, ja wybieram. Wybieram.
No, no.
Bu.
Bo.
Bo.
Jaki on ma gadżet? Poczekaj. Poczekaj, mi się zbugował. O.
Dawaj.
Super totem. A, no, to jest fajne. I kojący orzeł. Hmm. Ale nie zmieniłeś Star Powera.
Nie, nie zmieniłam. Nie można.
Ej, zlagowało mi się ten guzik startu. A, dobra.
No też przed chwilą nagraliśmy film Minecraft Survival, to wpadajcie.
Nie.
No.
Do mnie powiedz, że do
Do, na Minecraft Survival.
Filiposa jeden. Filiposa jeden.
Zabiję już Jessie jedną. Ile masz klubów?
Mm. Nie powiem ci.
A, dobra.
A co, a ty?
Trzy.
Co? Ja dwa. O, siema!
Teraz pięć.
No ja dwa ciągle.
Patrz, co ci tam rzucam. Nie możesz tego wyładować ulta.
Padł w moją pułapkę. Dobra, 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 jedziemy, jedziemy. Nie! Ale jak to? Nie, jak to nie trafiło w niego?
Zginąłem.
Z mojego pułapki.
No tak, ale wygrałem.
No to teraz ja wybieram, kogo by tu wybrać.
Trzy jeden. Dawaj, teraz ty wybieraj.
Pana P. A nie, ty nie masz pana P.
Ja nie mam P N P.
To Tarę.
Okej. Okay. Już. No pamiętaj, nie zmieniamy powera.
Mhm. O nie. Będę się musiał bić z Shelly.
Co?
Prawie zginąłem. Ej, ginę, ginę, ginę. Dobra.
Serio?
Przeżyłem.
Hmm.
Shelly mnie prawie zabiła. Przecież nie dałbym się zabić na początek meczu.
Ja nie wiem, co robi gadżet do niej.
A ja wiem.
Nie, Dynamike mnie zabił.
Czyli już wygrałem.
No, jest dwa do trzech dla mnie.
Ale że tą rundę wygrałem. O nie, o nie, o nie, misiek, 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 misiek.
No, ja już wybiorę sobie postać. Uuu, to, to, to pewnie ja wygram akurat postacią.
Jaką? Dobra, używamy ulta. O nie, tam jest Dynamike, sześć cubów?
Mm.
Nie, zginąłem. Ale czy, czy mój cień zabije Dynamike'a?
Zginąłeś? To dawaj.
Mój cień? Ha, mój cień zabił Dynamike'a i Nita się nie musiała wychylać.
Shelly.
Shelly? O nie. Mm, spoko. Czekaj, ile prędkości mają?
A którą ty masz na niej rangę?
Dwudziestą pierwszą.
Ja też.
Aleluja, idę przodu. Szok bitewny zostaje. Wziąłeś...
Plaster.
Szok bitewny!
Przecież ja, ja gdy wybrałam Shelly, miałam plaster.
Nie, niemożliwe, bo nie, od razu jest szok bitewny.
No ale niech, be, niech będzie, no to ty będziesz, będziemy mieli inne.
No dobra, to jest trochę oszukane.
Nie, ja gdy wybrałem Shelly, miałem...
Bo plaster jest lepszy. No bo ty masz do niej Star Powera i nie zmieniłeś, dlatego. O nie, ginę, ginę.
Dobra, cztery cuby.
Już cztery?
Tak, cztery.
No bo...
O.
Dobra, ten dynamik mnie wkurzał.
Siedem, osiem cubów.
Osiem już?
Osiem cubów.
To jest oszustwo, jak ty?
O, jakie oszustwo. Osiem cubów.
No ale to, to ty jesteś oszu...
Jak? Przecież nie znam cheatów przecież.
Ty jesteś oszustem, bo mieliśmy... Ale ty jesteś... Nie, cicho. Ty jesteś oszustem, bo mieliśmy grać tak, że każdy miał, żeby każdy miał tyle samo cubów, żeby miały równe szanse.
Nie.
No to na... No tak, no tak będzie... Tak powinniśmy robić. Hihi, nubie jeden. Masz mniej życia.
No mam. Co?
No ale... Kuba. Nie! No.
To staliście bloki przecież.
Dobra, widzowie, zmieniam mapę. Wybrałem Rico. A Kuba nareszcie się zgodził na wybijanie botów i żebyśmy mieli tyle samo cubów.
Nie, nie zgodziłem się na wybijanie botów, ale żebyśmy mieli tyle. Dobra.
I ja więc zaczynamy gierkę.
To je będzie nudniejsze.
I Kuba, wziąłeś yy, z tego pierwszego Star Powera?
Tak, wziąłem pierwszego.
Uff. Już myślałem, że oszukał.
Tego, że jak się odbija, to więcej zadają.
No, no to ja też tak go wziąłem. O, siema. Ale mnie, nie bijesz mnie. No Kuba! Mam lagi. No Kuba!
Chodźcie za...
Dobra, a więc gramy jeszcze raz Rico. A...
Mam jednego cuba.
Ja też. O, jakaś Piper. I Genę. Genę, Genę, jestem na mapie.
Gdzie jesteś? Pomogę ci zbierać. Ale gdzie?
No, y, a gdzie mogę być? No, jak ci to powiedzieć? Na dole. Na dole. Ile masz cubów? Ja cztery.
Dwa.
Mhm. To chodź, idziemy. O, siema. Użyć ulta na skrzynki?
Już trzy.
Nie.
Nie, nie, na razie nie zbieraj cubów. Ja mam trzy.
No to chodź tu.
Pięć.
To weź sobie te dwa. Widzisz? Jakbyśmy grali bez tego, to już byś raczej nie miał szans. Mam ulta i pięć cubów. Ja miałbym siedem.
No to bym nie miał szans, no ale no i co? Ale okej, nie wiem.
O, bit, dawaj, ośmiobitowca.
Mm.
Pomóż mi, no nie mnie!
Oj, sorry! Myślałam, że to bot.
To jestem ja. Ośmiobitowiec to bot.
Też mam mało H P. No, to tak. Nie, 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 zginąłem. No widzisz, gdybyśmy nie wybijali botów, to i było lepiej.
Nie, zginąłem.
Dobra, jakaś inna postać. Okej?
Mhm.
Karl.
Kuba, Kuba wybiera Karla. O. To będzie dobre, bo ja już mam taktykę, bo on, on nie wie o pewnej rzeczy, o której ja wiem.
Ja muszę sprawdzić o tym.
Ale jeszcze nie będę wam mówił, żeby on nie usłyszał.
Nie, ja wiem, zrobię tego buga.
Jakiego buga?
Uwaga z tym, że wybierasz, nie wiem, na przykład Broka, K, K, K i szybko od razu Karla, tak?
Nie.
Nie to?
Nie. To nie od tego, to nie, nie, to nie o to chodzi. Ale jest ta, jeszcze taka pewna rzecz, o której ty nie wiesz.
Okej, no to dawaj, wybijamy boty najpierw.
Ale ona działa tylko na Karlu.
Mogę ci.
Bo w sumie to trzeba mieć do niego gadżet. Dawaj, bie, bierz go. I do, zostaw cuby!
Dobra, ja, ja nie będę już zbierał.
Przecież ja mam jeden. Teraz masz niszczyć, co, zabić kogoś i zostawić cuby.
Dobra.
Pomogę ci. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Prawie byś cię zabił, a chciałem Rosę.
No weź.
No ale chciałem Rosę walnąć, ale ty do niej pod, podszedłeś. No nie mnie!
No, sorry.
O, dobra, dawaj ją, dawaj ją. Ale nie ultem.
Nie, dalej gramy bez zabijania botów.
O, właśnie o tym mówiłem, Kuba, że jak użyjesz gadżetu, a potem ulta, to on dłużej działa. Mm, zginąłem. A więc na to, by, to było na tyle. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, stawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Ja się z wami żegnam.
Jeśli
Cześć!